Cześć, witam Was w 14. odcinku książki pod tytułem. Tak. I wczoraj byłam na zakupach i Wam coś za chwileczkę pokażę. No, tak. A więc pierwszą rzeczą, którą kupiłam, to było w Tigersie. To jest napis Tigers. Polecam sklep super rzeczy i możecie kupić w Poznaniu Galerii Marta. Kurczę, chyba wygadałam, gdzie mieszkam. Nie, w bloku nie mieszkam. Tak. To jest Magnum Color Blue, Black, Book. Jest 30 stron i to są, kurczę. I tu są takie kolorowanki. Już mam kilka pokolorowanych. Tak. Następną rzeczą, ale nie, bo w Poznaniu kupiłam inną. Bo to było innego dnia, ale nie pokazywałam i chciałam wam pokazać po prostu. O kurczę. To było nie na temat. Dobra, tu jest 40 stron i tutaj chyba też już zaczęłam kolorować. Nie, nie zaczęłam. Proszę, takie strokie. Pisaki Stickersa i obudowa do tablet. Gadałam, że mam super sprzęciory. Trudno. Raven! Zobaczcie, jak Raven przyszła. To nie Fionka. Raven tutaj mnie odwiedziła. Ciulej mnie. Ciulej mnie. Tylko one pogryzały się wąsy. No idź. Nie widzę, że nie chcesz być na odcinku. Brzydal. Ale nie gryź mi ładowarki, idioto. Imbecylu. Dobra, pierwszym zadaniem może będzie... O, miałam takie fajne wczoraj, już chciałam. Wytnij, daj pani. Wytnij i daj pani. A tu pisz. Usprawiedliwienie. Proszę o usprawiedliwienie nieobecności dziecka z powodu ugryzienia przez zombie. Z poważaniem Robert Trajanowski Wszystko to napisali. Nożyczek nie mam. Znalazły się nożyczki na końcu kuchni, nie? Cały dom musiałam przejść. I Fionę znalazłam. No przywitaj się, zrób cześć.
Marysia, ich tata ma okulary?
Cześć. Miau, miau.
Mari,
Jestem Fiona. Tak, bo on jest naukowcem. Sorry, siora gra.
czemu jest goły?
Nie wiem, jakiś lag.
Dobra, nie, on po prostu się rozebrał w
Siostra gra w streamie i muszę jej pomóc, nie? Bo wczoraj pozmieniałam ubrania, bo to ma coś z wampirami, nie halo. Nie lepiej jakbyś miała przygodowego i naukowca. I tamta dziewczyna w garniturze, co jest z mamą, prowadzi jakiś... Ona jest tym. Pracuje w biurze. A jej córka chodzi do szkoły.
A oni lodówki nie mają.
No to co mnie to? Znajdź najbogatszy dom w mieście i już. Fiona, ani mi się waż, no to skakać. Mówię, ani mi się waż. Ale mi w brzuszeczku burczy. Ale mi naprawdę w brzuchu burczy, bo śniadania jeszcze nie jadłam. To teraz odegram wam króciutką scenkę. Proszę pani, przepraszam, że mnie wczoraj nie było. To usprawiedliwienie. Dziękuję. Muszę powiększyć sobie okulary. Proszę o usprawiedliwienie. Proszę o usprawiedliwienie nieobecności dziecka z powodu ugryźnięcia przez zombie.
Mari, idę do szkoły czarów.
Z poważaniem Robert Stajkowski. Robercie, to pokaż mi to ugryźnięcie.
Tum, tum, tum. No tak naprawdę to pisak. Hi, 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 hi. O ty mały. Teraz zrywam umowę i do dyrektora. Dobra, taka to była historyjka. Pierwsze zadanie. Jezu! Dobra, następne zadanie to... Wytnij, zobacz przez dziurkę do klucza kolejną stronę. Dobra. To zaraz do was wrócę. Zaraz do was wrócę. Siemcia, ja was widzę. Nati, Lewandowska, czy ty to oglądasz? Bo ja cię widzę, ha ha ha. Widać, co was nie widzę. Tak naprawdę to widzę, bo jestem jasnowidzem. Dobra, i ostatnie zadanie, bo to coraz dłużej trwa. Nie wiem. Gdybyś był wirusem komputerowym, to jakim? Narysuj go. No to narysuję i wrócę do was za chwilę. Jakbym była wirusem komputerowym, to tylko takim. Przecież żartuję. Nie wiem, jakim, ale chyba takim. No dobra, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Jeszcze pokażę wam trzy moje ukochane petki. Kocham je, popatrzcie. Jessikę, Jasminę i moją ulubienicę Jennifer. To są siostry, a dokładniej psiapsiłki. Największe, największe, czyli czują się jak siostry. Tak, cała trojenia. Tak, cała trójka short hair. Kocham petki. No, ale wolę książkę bez obrazu. Tak. To by było chyba na tyle. Dzięki za oglądanie, ale w innych odcinkach będę kolorowała chyba tego kotka, bo sobie wydrukowałam ostatnio. Chyba w jakimś odcinku. Tego to sobie dokończę na osobności, bo on będzie rudy.
No, a ten ci haczy całą ludzkę. Złoty dwa.
Już jednego skończyłam. Jest taki. Łaty. Tak naprawdę to ja wymalowałam sama. No i takiego króliczka, jego to już wydrukowałam. Tak, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Pa!